Cześć! Przyszła do mnie dzisiaj ciekawa paczka od PlayStation Polska, a w niej było coś takiego. Prawdopodobnie jest to zestaw związany z nową grą, która jutro ma swoją polską premierę, czyli Bloodborne. Jest to ekskluzyw tylko i wyłącznie dostępny na konsolę PlayStation cztery. Pewnie tak samo jak ja jesteście ciekawi, co jest w środku, bo jeszcze tego nie otwierałem, nawet nie mam zielonego pojęcia, jak to się otwiera. Ale spróbujmy tak, żeby tego nie zepsuć. Tutaj z boku jest jakiś pasek i ten pasek pewnie trzeba jakoś poluźnić. W środku, jak widzę, są jakieś książki, notatniki, ale zaraz wszystko się okaże. O, wychodzi pasek skórzany. W ogóle pięknie to jest wykonane, bardzo ładne. O, dobra, wy-, wypada. Zacznijmy od tej pierwszej małej książeczki. Nazywa się The Art of Yharnam. Tutaj jest takie coś, co tu jest w środku. Bloodborne. Jedziemy dalej. A, jakieś takie ładne rysunki artystyczne, nawiązujące oczywiście do, do gry. Potem sobie przejrzę, co tam jest i na pewno w recenzji to opiszę. Druga taka książeczka, która jest w środku, to jest chyba notatnik, zwykły, klasyczny notatnik. Z przodu jest napisane na dole Bloodborne. Tak, jest to notatnik w linie. Pewnie mogę sobie zapisywać, gdzie coś fajnego w grze odkryłem. No i kolejna rzecz, największa. O, tutaj rozepniemy to do końca. O, co to jest najpierw? Nie, tego się nie otwiera. Nie wiem, do czego to służy, nie mam pojęcia, ale wygląda jak jakiś uchwyt na notatnik i z tyłu na e, jakieś długopisy. E, no i taka książka Bloodborne. Otwieramy, co tam jest w środku. Pięknie. E, no, nie jest to do końca książka. Jest to atrapa książki z wyciętym e, wnętrzem, jak widzicie. E, I na dnie coś jest. Prawdopodobnie e, jest to płyta z grą. Tak, dokładnie. Na samym dnie jest płyta. Znowu będę miał problem na półce, jak to położyć. O, tak. Najważniejszy element jest gra Bloodborne na P S cztery, którą dzisiaj w nocy zacznę grać. Jak uda mi się uruchomić Twitcha, bo nigdy z niego nie korzystałem, to zaproszę Was do oglądania online. No i jutro jest premiera, także ciekawe, co ta gra sobą reprezentuje. Zobaczymy.